No pierwsze piętnaście minut wasza przewaga, potem się wyrównał mecz.
Tak, dokładnie. Stworzyliśmy sobie dwa, dwie sytuacje, dwa strzały z dystansu. Potem mecz troszeczkę się wyrównał, ale y, dla nas liczy się dzisiaj w tym dzisiejszym meczu tylko zwycięstwo, więc musimy wyjść na drugą połowę, musimy strzelić jedną bramkę więcej niż drużyna przeciwna i wygrać ten mecz, bo bardzo liczymy na trzy punkty w dzisiejszym meczu.
No właśnie, bo później to nawet Polonia była bliższa strzelenia bramki.
Tak, stworzyli sobie dobre sytuacje po naszych ewidentnych błędach indywidualnych. Na szczęście nie strzelili tej bramki i nadal mamy wynik zero zero i zwycięstwo jest drogą otwartą dla nas.
Pan Wojciech Jasiak zakończył spotkanie pomiędzy gospodarzami Fogo Luboń a Polonią Leszno. Zwycięstwo gości dwa zero, a bramki zdobyli Szymon Matuszewski i Jędrzej Zimmer.
A, trenerze, no pierwsza połowa wyrównana, druga połowa wydawało się na początku, że będzie przewaga, no ale stało się jak się stało, dwa zero.
Stało się dwa zero po błędach indywidualnych w drugiej połowie i z gry jestem zadowolony. Naprawdę dzisiejszy mecz personalnie no, no nietypowo, bo, bo nigdy, nigdy takiego składu bym nie, nie, nie przewidział, ale w sytuacji, kiedy ma się kontuzję, kartki, wymuszone były te, te, te mm, zmiany. Niemniej jednak ja z gry i z zaangażowania przede wszystkim zawodników jestem, jestem zmotywowany i podbudowany na kolejne mecze. Nie udało się dzisiaj zdobyć punktów. Tak jak powiedziałem wcześniej, po dwóch indywidualnych błędach no niestety przegraliśmy to, to, to spotkanie. Ta druga bramka już była konsekwencją tak naprawdę tego, że, że szliśmy po bramkę honorową po to, po to, aby ten jeden punkt uratować i, i straciliśmy drugą bramkę, ale no, tak jak powiedziałem, no, zadecydowały błędy indywidualne, więc trzeba wyciągnąć wnioski i szykować się już do najbliższego meczu pucharowego w środę.
E, dzisiaj chyba po raz pierwszy Damian Przepióra grał.
To znaczy Damian grał w pierwszym meczu w Grodzisku Wielkopolskim i, i tam doznał kontuzji, leczył się też y, od tego momentu. No dzisiaj wyszedł i naprawdę zagrał poprawne, poprawne zawody. Naprawdę myślę, że to jeden y, z liderów w defensywie dzisiaj, ale no, było to za mało, jeśli chodzi o punkty.
A jak się czuje Patryk Piotrowski?
No to jest kolejny, kolejny zawodnik, który tutaj, że tak powiem, dochodzi do tej grupy kontuzjowanej. Na, na pierwsze, pierwsze informacje są takie, że, że ma skręcony staw skokowy. Mam, mam nadzieję, że to uraz jest nie na tyle groźny, który go wyeliminuje na dłuższą, na dłuższą, dłuższą chwilę. Mam nadzieję, że, że parę dni wystarczy, aby go postawić na nogi i żeby był już na kolejny mecz ligowy do dyspozycji.
A proszę powiedzieć, czy do pucharu da, da radę postawić na nogi Przemka Wyrwa?
No tak, powiedzieliśmy tu wcześniej, masażysta ma pełne ręce roboty i, i te, te, te urazy nas nie, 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 nie omijają, nie jest, nie jest łatwo, ale jestem dobrej myśli i przede wszystkim oni są dobrej myśli, bo, bo wiem, że oni, oni bardzo chcą, oni poza tym, że nie trenują, to indywidualne, indywidualnymi zabiegami, indywidualnymi wizytami w, u masażysty czy, czy, czy w, w różnych klinikach robią wszystko, aby, aby posta, po, po, stanąć na nogi i to mnie, to mnie motywuje, każdy z nich na swój sposób to przeżywa i, i chce jak najszybciej wrócić do, do zdrowia, dlatego mam nadzieję, że w środę już będziemy mogli jechać na, na mecz pucharowy w, praktycznie no, w mocniejszym składzie jak dzisiaj.
No i ostatnie pytanie. W zasadzie ten tydzień jest zapełniony Grafik bardzo mocno.
Znaczy, już powiedziałem też zawodników w szatni, że, że miesiąc maj może być taki, że w najlepszym wypadku, a chciałbym, żeby ta, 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 taki miesiąc był, będziemy mieli dziewięć meczy do rozegrania, trzy mecze pucharowe, jeżeli będziemy przechodzić poprzez kolejne edycje Pucharu Polski, plus, plus mecze ligowe, tych meczy będzie dziewięć, więc tak naprawdę żadna środa nie będzie wolna. Chciałbym, aby, aby tak było, bo, bo no, tylko grą można, można, że tak powiem, cieszyć się i, i robić to, co, to, co się robi najlepiej, a, a myślę, że ta zima była tak długa, że każdy jest spragniony mimo wszystko tych, tych meczy i tutaj żaden rytm trzydniowy nam nie zakłóci tego, aby, aby grać jak najlepiej i zwyciężać w kolejnych meczach.
No to powodzenia w środę.
Dziękuję.